Cześć, witajcie, z tej strony Revs, jestem nowym youtuberem dla MMO24 i chcę was zaprosić na mój pierwszy film z cyklu W co grać, w którym rzucimy okiem na rynek gier MMO, a ja przybliżę wam 6 bardzo ciekawych tytułów. Pierwszym tytułem, jakim dziś się zajmiemy, jest ArcheAge, azjatyckie MMO od studia XL Games. Koreańczycy przebyli długą drogę, zanim przerobili swoją produkcję na rynek europejski. Moim zdaniem całkiem zgrabnie im to wyszło. Fabuła oparta została na tradycyjnym schemacie konfliktu pomiędzy dwiema zwaśnionymi frakcjami. Warto jednak zaznaczyć, że stworzeniem historii zajął się popularny w Korei pisarz Jeon Min-hee. Każdy, kto kiedykolwiek miał styczność z grami MMORPG, w ArcheAge'u od razu poczuje się jak ryba w wodzie. Gra nie wymaga od nas stałego grindu, a wręcz przeciwnie. Oprócz tradycyjnych questów na swojej drodze do upragnionego endgame'u jest tu masa world eventów czy dungeonów. Gra oferuje nam 4 rasy, po dwie na każdą stronę konfliktu. Z klasami jest już dużo lepiej niż z rasami. Gra daje nam możliwość rozwoju 10 różnych profesji, co daje nam 120 różnych kombinacji klasowych. Bardzo ciekawą rzeczą jest nieustannie zmieniający się świat. Postacie znajdujące się w różnych częściach globu zobaczą inne gwiazdozbiory na niebie. Krajobrazy zmieniają się w zależności od pory roku, tak więc jesienią lasy żółkną, a zimą przykrywa je biała warstwa śniegu. Wpływ na wygląd świata mają także sami gracze. Dzięki systemowi budowania domów możliwe jest stworzenie własnych osad lub całych miast. Zwolennicy ochrony środowiska mogą sadzić drzewa oraz inne rośliny, które z czasem przemienią się w bujne lasy. Do tego wszystkiego wisienką na tym koreańskim torcie jest ogromny świat, piękna oprawa audiowizualna dzięki CryEngine 3. A że tytuł jest darmowy, to wydaje się być świetną propozycją na długie, zimowe wieczory. Chwilę przed ArcheAge'em premierę miała produkcja Carbine Studios. Oczywiście chodzi tu o Wildstara, czyli o WoWa w kosmosie. Nawiązując do WoWa w kosmosie, miałem na myśli dosyć zgrabne połączenie fantastyki z sci-fi. I z czystym sumieniem przyznaję, że fajnie to wyszło. Akcja gry toczy się na planecie Nexus. Mamy dwie zwaśnione frakcje, a wszyscy próbują odkryć przyczynę tajemniczego zniknięcia pierwotnych mieszkańców planety oraz sekrety technologii, którą za sobą pozostawili. Od razu widać, czym się twórcy inspirowali przy tworzeniu Wildstara. Być może jest to spowodowane tym, że część pracowników Carbine Studios pracowała kiedyś w Blizzardzie. Fajną innowacją w Wildstarze jest to, że oprócz klasy do wyboru mamy jedną z czterech ścieżek rozwoju. Walka, kolekcjonerstwo, budownictwo oraz eksploracja. A to, jak będziemy levelować, zależy właśnie od wybranej przez nas ścieżki. Analogicznie jedni będą levelować poprzez walkę, natomiast drudzy poprzez eksplorację czy budownictwo. Ciekawych rozwiązań doczekał się również system walki. Wprawdzie nadal walka oparta jest na targetowaniu, jednak dzięki wprowadzeniu możliwości dynamicznego unikania ciosów oraz konieczności celowania, umiejętności gracza mają znacznie większy wpływ na przebieg i rezultat starć. Widoczne jest to w szczególności podczas walk w trybie PvP oraz grupowych rajdów.
w których może jednocześnie uczestniczyć 20 lub nawet 40 graczy. Krótko podsumowując, Wildstar miał zostać pokochany nie za fabułę, którą swoją drogą ma bardzo ciekawą, ale właśnie za innowacyjny system walki, który sprawia, że gra nie jest schematyczna podczas levelowania, jak we wspomnianym wcześniej WoWie. Natomiast oprawa graficzna bardzo przypomina tą z WoWa, jednak twórcy doszlifowali ją, nadając komiksowego wyrazu. Do dyspozycji mamy duży otwarty świat składający się z wielu klimatycznych krain. Gra godna polecenia każdemu, komu World of Warcraft się przejadł i chciałby spróbować czegoś nowego. Kolejny tytuł, o jakim powiem, może kandydować do plebiscytu najbardziej hejtowanej gry tego roku. Oczywiście chodzi tu o The Elder Scrolls Online. Gra ujrzała światło dzienne w kwietniu tego roku i do tej pory nie doczekaliśmy się jeszcze trybu konsolowego, który zapowiedziano bardzo dawno temu. Gra od początku boryka się z problemami natury technicznej. Na tle przedstawianych dziś produkcji stawia ją to w bardzo niekorzystnym świetle. Posiadacze całkiem dobrych komputerów skarżą się na tragiczną optymalizację tytułu. Dobrze, a teraz zastanówmy się, co dobrego można powiedzieć o tej grze. Na pewno jest to pozycja must have dla fanów pradawnych zwoi. Możemy bez pośpiechu zwiedzać odświeżone przez ZeniMax Studio lokacje znane nam z poprzednich części. No i chyba, jeśli się nie wkręcimy w fabułę, to tylko tyle. Dlaczego mówię o tej grze? Dlatego, że teraz kosztuje 35 zł. Jeśli ktoś jest fanem Elder Scrollsów, to polecam ją kupić. Naszej czwartej kandydatki nie trzeba chyba nikomu przedstawiać, a właściwie kandydata. Chcę o nim wspomnieć, gdyż gra niedawno doczekała się nowego dodatku, który sprawił, że do Azeroth powróciło wielu graczy. Dodatek jest bardzo klimatyczny, co ciekawe, dla klimatu Blizzard włączył możliwość latania po nowym kontencie. Oprócz nowego kontentu Blizz wprowadził wiele urozmaiceń względem poprzednich części. Od refreshu modeli postaci poprzez skalowanie HP graczy, mobów czy bossów. Gra godna polecenia każdemu, gdyż ma już wyrobioną taką markę, że można ją polecać w ciemno. Ostatni tytuł na naszej liście to Guild Wars 2 od amerykańskiego studia arcananet. Jest to kontynuacja rozpoczętej w 2005 roku sagi. Tak jak w poprzedniej części gry, tak i w dwójce nie musimy płacić abonamentu. Wystarczy, że zakupimy tytuł w wersji pudełkowej bądź elektronicznej. Twórcy zachowali wiele charakterystycznych elementów jedynki, m.in. rozbudowaną fabułę czy systemy urozmaicające zabawę. Aczkolwiek zrezygnowali z instancjonowanego świata na rzecz w pełni stałego i otwartego. Grę można przejść co prawda w pojedynkę, lecz twórcy przygotowali mnóstwo ciekawych obszarów, misji i wyzwań. W odróżnieniu od części pierwszej, w znacznej większości lokacji spotkamy nie tylko członków drużyny, ale i graczy z całego świata. Do tego wszystkiego dostajemy piękną oprawę audiowizualną. Jedynym minusem tej produkcji może być słabo rozwinięty endgame. Mimo wszystko tytuł ten w dalszym ciągu jest godny polecenia. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Zachęcam do pisania komentarzy, w którą grę właśnie wy zagracie tej zimy. A jeśli wam przypadłem do gustu, to zapraszam do odwiedzenia mojego kanału. A tymczasem się z wami żegnam. Do usłyszenia. Revs.